Z inicjatywy mieszkańców Tarnowa w Parku Strzeleckim stanął ponownie znany wszystkim tarnowianom muchomor.
Przed chwileczką został zamontowany, był potężny dźwig. Muchomor waży tonę dwieście. Jest o konstrukcji stalowej, bardzo trwały. Także będzie, będzie przez wiele, wiele lat, tak jak poprzedni muchomor nam służył.
Montaż grzyba przebiegał bez większych problemów.
Pod e, czujnym okiem Straży Miejskiej zostaliśmy eskortowani z grzybem ze względu na jego gabaryty. No, musieliśmy poprosić Straż Miejską o e, asekurację, o pilotaż transportu. Przyjechaliśmy przez park, też bezpiecznie i zamontowaliśmy. Gabaryty grzyba swoje robią, kapturek ponad trzy metry. To jest już wymiar ponadgabarytowy do transportu, więc stąd były ten drobna, ta drobna niedogodność.
To jeszcze nie koniec prac przy muchomorze.
Będą tutaj jeszcze takie same ławeczki, jak, jakby by poprzednio oraz i te ławeczki będą z, z, zamontowane we wtorek, po niedzieli, a jutro będzie wykonany trawnik od nowa.
Mieszkańcy z zadowoleniem przyjęli powrót muchomora.
No piękny. Oglądałyśmy od samego rana, jak stawiali grzybka, także no symbol Tarnowa i przyda się.
Ma pani jakieś miłe tu wspomnienia właśnie z tym poprzednim jeszcze grzybem?
No wie pan co, no ja akurat byłam dzieckiem, to tak dokładnie nie pamiętam, ale wiem, że stał tutaj ten grzybek. Także wnusia teraz będzie pod, do grzybka chodziła. <laughs> Wspomnienia są na pewno i dla dzieci to jest duża radość jednak.
O ile dobrze małżonka mnie poinformowała, taki grzybek był tutaj wcześniej. Był miejscem spotkań, także miejscem, gdzie klasy szkół podstawowych miały zbiórki. No i tyle, no jakieś to nowum, pozytywny odzew na Facebooku i tyle mogę dodać. Każda forma stworzenia czegokolwiek, pozytywny odzew, myślę, że też odświeży tutaj e, pamięć wielu młodym, nie tylko młodym osobom. Pozytywny odzew.
No bardzo fajnie, podoba mi się. Tak jak dawniej było, podobnie.
Pamięta pani ten dawny? Ma pani jakieś miłe wspomnienia z nim?
No, dzieciństwo takie normalne.
No i fajnie, że to reaktywowano, że to odtworzono na nowo.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę.
Bardzo mi się ten grzybek podoba, aczkolwiek mógłby być troszeczkę większy. To jest moje zdanie. Troszeczkę większy, żeby się rzucał.
Pamię...
Ja pamiętam z dzieciństwa, był tu grzyb. Tak, pamiętam, ale powinien być minimalnie.
Wspomnień mam bardzo dużo, bo jak byłem młodym jeszcze <laughs> dzieckiem, to tutaj siedziałem pod tym grzybem w, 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 czasie, w czasie deszczu na, na tych ławeczkach. No i mam również wspomnienia, kiedy stwierdziłem, że, że grzyb, grzyb się rusza, a on jest stalowy, ma swoją wagę w roku dwa tysiące drugim i, i, i natychmiast została podjęta decyzja, żeby go usunąć i żeśmy go usunęli. Ale mamy z powrotem nowego grzyba.